Fabryka płytek ceramicznych w Opocznie. Praktycznie jedyny producent tego rarytasu, którego poszukują właściciele nowych mieszkań, zakłady i instytucje. Zakupiono nowe włoskie maszyny. Produkcja wzrosła czterokrotnie, do trzech i pół miliona sztuk rocznie. Ale i tego za mało. Pracują dużo i dobrze, dostali w tym roku sztandar pracy, ale kłopotów nie brakuje. Mówi dyrektor naczelny inżynier Józef Grochot.
Jednym z największych problemów, z jakimi boryka się w chwili obecnej zakład, to problem zatrudnienia. W chwili obecnej mamy niedobór zatrudnienia w granicach pięciu procent, a przecież przed nami problem uruchomienia zakładu numer cztery, w którym zatrudnienie wzrośnie do około tysiąc pięćset osób. Problem ten, ten wziął się stąd, że region opoczyński bardzo mocno rozwija się, jest budowane dosyć dużo zakładów przemysłowych, dzięki temu na rynku pracy zaczął się no, problem z pozyskaniem siły roboczej.
No właśnie, dzięki temu, że się rozwijamy, rosną i kłopoty. Bardzo to typowe. Obok starego zakładu powstają nowe budynki. Produkcja się podwoi. Pewnie i problemów będzie więcej. Zakłady graficzne w Bydgoszczy drukują sześćdziesiąt procent podręczników dla szkół ogólnokształcących i zawodowych. Po wydrukowaniu elegancko się je pakuje. Nieco czasu zajmie wypisanie różnych faktur i listów przewozowych. I już ladujemy do samochodów ciężarowych z adresami na całą Polskę. Samochody przyjeżdżają na dworzec kolejowy. Przeładunek idzie sprawnie. Pociąg jedzie raźnie i szybko, nawet prawie bez opóźnienia dociera do odległego o sto czterdzieści kilometrów Poznania. Tu z kolei wyładowujemy dziesięciokilogramowe paki. Podstawione ciężarówki przewożą je do poznańskiej składnicy księgarskiej, która dysponuje obszernymi i schludnymi magazynami.
Teraz książki poczekają na rozdzielniki, które przyjdą z Warszawy. Jak dotychczas wszystko w porządku, tyle tylko, że jeden z tych rozdzielników dotyczy Bydgoszczy. Specjalnym transportem, tym razem samochodami, zasuwają więc podręczniki raźnie i sprawnie z powrotem, tam gdzie je wydrukowano. Przyjadą niepotrzebnie trzysta kilometrów. Między drukarnią a składnicą w Bydgoszczy jest niepełny kilometr. Pracownia biżuterii artystycznej Roberta Kuleszy. Niezbadane są wyroki opatrzności. Kulesza studiował filozofię na Uniwersytecie Warszawskim. Jednocześnie lubił, jak mówi, dłubać biżuterię. Hobby zmieniło się w zawód. Młody plastyk amator otrzymał formalne uprawnienia Ministerstwa Kultury i Sztuki i założył własną pracownię. Brał udział w paru wystawach, a jego wyroby można obejrzeć i kupić w sklepach Desy. Zimowa stolica Polski, perla Tatr. I w ogóle, czy pamiętasz tę noc w Zakopanem? Noc jak noc, myśmy spędzili jeden dzień i adresujemy widzom kroniki taką oto pocztówkę. Krupówki pękają w szwach, chociaż już dawno wstrzymano tu ruch kolowy. Głównym zajęciem turystów są kolejki. Nie ta na Kasprowy i nie ta na Gubalówkę. Kolejka po gazetę, kolejka po pocztówki, kolejka po chleb powszedni i po owoce, kolejka do barów szybkiej obsługi i długiego oczekiwania. Hej, jak ze tu piknie! Zwłaszcza na zawsze popularnym podtatrzańskim targu. Przedziwny to krajobraz, rzadkiej urody. W lasach województwa kieleckiego, koło Niekłania, znajduje się rezerwat przyrody, skały z piaskowca o niespotykanych w tej części Europy kształtach. Uformowała je przez wieki erozja, wiatry, deszcze. Ostatnio procesom przyrody walnie pomagają turyści.
Kruchy piaskowiec sypie się pod ręką, tym łatwiej zostawić tu po sobie pamiątkę. Ten rezerwat nazwany został niegdyś przez okoliczną ludność Piekło. Zamienia się w piekielko i skansen bezmyślności masowej turystyki. Do zoo chodzimy zwykle z rodzicami albo już później z własnymi dziećmi. Kronika sądzi, że chodzimy zbyt rzadko. Ileż to atrakcji. Melancholijne spojrzenie żyrafy. Uśmiechy hipopotama. Małpia krzątanina. Dobrym więc pomysłem było zorganizowanie jedynego w swoim rodzaju malarskiego pleneru dla dzieci z tematem Moje ulubione zwierzę w warszawskim zoo. Niektóre rysunki godne były poważnych sal wystawowych. A przy tym jakaż frajda z tej wzajemnej obserwacji. No, co do portretów, nie, ten mój portret wcale mi się nie podoba. Za mało królewski. Czesław Niemen śpiewa piosenkę Pokój, muzyka własna, słowa Sergiusza Michalkowa. Niemen rozbił bank w Sopocie. Na festiwalu Interwizji zgarnął główne nagrody, a jedną z nich był piękny jacht.
W domu święto Krzyś jest dzisiaj ośmioletnim jubilatem. Każdy przyniósł coś dla Krzysia, ten pistolet armatę. Dostał Krzyś automat nowy, całkiem jak prawdziwy z tarczą. A do tego czołg stalowy, którym kul trzy pary warczą. Goście zjedli całą masę naleśników z cukrem miałkim. Krzyś zabaw i swe tymczasem porozbierał na kawałki.
Dostał Krzyś automat nowy, całkiem jak prawdziwy z tarczą, a do tego czołg stalowy, którym kół trzy pary warczą. Goście zjedli całą masę naleśników z cukrem miałkim. Trzy zabawki swe tymczasem porozbierał na kawałki. Nie podoba się to gościom, goście dziwią się szalenie. Na to, że cię Krzyś z godnością przeprowadzam rozbrojenie.